Dziś porozmawiamy sobie o Star Wars Outlaws, ale w nieco innym kontekście niż zwykle, bo nie będę tutaj dowodzić, czy ta gra jest dobra, czy dobra nie jest. Nie ma to już większego sensu, co miałem do powiedzenia na ten temat, to powiedziałem we wcześniejszych materiałach. Dziś skupimy się na stopniu ukończenia tej gry, bo właśnie mijają 4 tygodnie od rozpoczęcia wczesnego dostępu i można już coś na ten temat powiedzieć. A wierzcie mi, wyniki są naprawdę ciekawe. Jak już się rzekło, dziś mijają dokładnie 4 tygodnie od rozpoczęcia wczesnego dostępu, a więc posiadacze tych mocniejszych wersji gry, droższych, mogli zacząć wcześniej grać, a także posiadacze abonamentów Ubisoft Plus dostępnych na PC i na konsolach Xbox. Nie można o tym zapominać, bo mimo wszystko była to najtańsza opcja na to, żeby zagrać w Outlaws wcześniej. Czy 4 tygodnie to wystarczająca ilość czasu, żeby przedstawiać pierwsze takie wyniki? Z moich doświadczeń wynika, że tak. Nawet mimo tego, że jest to gra z otwartym światem. Bo po 4 tygodniach te wyniki się krystalizują na tyle, że dają mi już jakiś obraz, jak wygląda stopień ukończenia gry. Jasne, za miesiąc, za 2 miesiące ta cyferka pewnie urośnie, ale niedużo. Tak przynajmniej wskazują moje dotychczasowe doświadczenia. Zresztą pewnie na Twitterze za jakiś miesiąc lub dwa wrzucę dla porównania wyniki, bo zrobiłem to też dziś rano. Wrzuciłem właśnie aktualne wyniki, stan na 4 tygodnie po premierze, oczywiście po premierze wczesnego dostępu. No i jak się to przedstawia? Do tej pory grę ukończyło na PlayStation 5 14,6% graczy, którzy grę odpalili. Jest to bardzo istotna informacja, bo możemy kupić grę, ale dopóki jej nie uruchomimy, nie jesteśmy brani pod uwagę w statystykach globalnych trofeów. Na Xboxie dokładnie jest 1% mniej. 13,6% graczy ukończyło grę. I znów mówimy tutaj o ludziach, którzy grę odpalili. Czy to dużo? To jest bardzo ciekawe pytanie, bo mamy tutaj grę z otwartym światem, która zachęca nas do tego, żeby tego głównego wątku nie robić. To znaczy ma bardzo dużo rozpraszaczy, takich śmieci, którymi możemy się zająć, nie pchając głównej fabuły. I zwolennicy twierdzenia, że ta liczba jeszcze mocno urośnie, mają tutaj trochę racji, bo faktycznie ta gra rozprasza. Ale z drugiej strony możemy tutaj praktycznie pocisnąć główny wątek do samego końca, a dopiero później zająć się tymi drobnostkami. Więc wszystko zależy od naszego stylu. Niemniej, jeśli ktoś był bardzo zainteresowany grą Star Wars Outlaws, myślę, że fabułę powinien już zdążyć ukończyć albo być blisko. A jeśli na przykład ktoś odpadł po drodze, to być może wróci za jakiś czas i dokończy tego dzieła, ale tego w sumie nigdy nie wiadomo.
Dużo ludzi nie kończy gier, porzuca je w trakcie, dlatego moim zdaniem to twierdzenie, że średnio 30% graczy kończy gry, które kupuje, jest jak najbardziej adekwatne. To też wynika z jakichś tam obliczeń, które poczyniłem już lata temu i cały czas zresztą je prowadzę. Czy Outlaws dobije do tych 30%? Jest to całkiem prawdopodobne, ale jednak ta liczba obecna po 4 tygodniach od rozpoczęcia wczesnego dostępu jest stosunkowo mała. Mirage, czyli ostatnia jak na razie odsłona serii Assassin's Creed, po 4 tygodniach mogła pochwalić się wynikiem na poziomie 37,5% na PlayStation 5, natomiast na Xboxach 36,4%, a więc znacznie, znacznie więcej. Możecie oczywiście powiedzieć, Mirage było mniejsze. Jest to prawda, nie miało tyle tych zapychaczy, tych dodatkowych aktywności dookoła, co Outlaws. Niemniej fabuły obu gier są dość porównywalne mimo wszystko i można te gry zamknąć w kilkanaście godzin, jeżeli tylko koncentrujemy się na fabule. O tym też trzeba pamiętać. Ciekawie prezentują się też inne trofea dotyczące fabuły, bo one też nam mówią, jak w Star Wars Outlaws gramy. Wyobraźcie sobie, że prolog na PlayStation 5 ukończyło 89,3% graczy, a więc ponad 10% ludzi odpaliło tę grę i w ogóle nie skończyło prologu. Na Xboxach ten wynik jest jeszcze gorszy, bo tam tylko 80% graczy ukończyło prolog, ale tutaj trochę posiadaczy Xboxów możemy wytłumaczyć. Był abonament, a jest to dość istotna kwestia. Jeśli płacimy za grę mniej, to jesteśmy bardziej skłonni ją sprawdzić. Na przykład posiadacze dotychczasowego abonamentu albo ludzie, którzy chcieli wydać mniej pieniędzy tylko dlatego, żeby grę obadać. I tyle. Mogli się zniechęcić, uznać, że nie ma sensu grać dalej, a te 70 parę złotych nie ma wielkiego znaczenia. W przypadku, gdy ktoś grę kupił za większe pieniądze, no ta chęć, żeby zagrać dłużej, powinna być teoretycznie większa. No ale może też ktoś korzystał z wersji pudełkowej, którą później sprzedał, żeby odzyskać też pieniądze, bo i takie scenariusze są możliwe. Niemniej 10% ludzi na Playaku odpaliło grę i nie skończyło tego podstawowego segmentu w prologu. Na Xboxach było to 20%. Co dalej? Toshara. To jest taka planeta, gdzie lądujemy zaraz po prologu, ale nie możemy się z niej wydostać. Musimy ukończyć cały wątek główny na tej planecie, żeby móc latać w kosmosie i zwiedzać inne planety. I wyobraźcie sobie, że na Playaku tylko 50% graczy zdążyło do tej pory opuścić tę planetę. Na Xboxach 44%.
Jeśli chodzi o pozostałe planety, bo tam też mamy takie zamknięte segmenty fabularne, ale możemy odpalić je w dowolnej kolejności. To wygląda to tak, że Kijimi na Playaku ukończyło 31%, Tatooine 30%, z kolei Akiwę, czyli tą planetę dżunglę, 18,7%. Odpowiednio na Xboxie 28%, Kijimi 27,2%, Tatooine, Akiwa 17,1%. Zauważcie, że bez względu na to, na jakiej platformie gramy, te wyniki są w sumie dość podobne do siebie, a przynajmniej proporcje, bo Akiwa w obu przypadkach i na Playakach, i na Xboxach jest najmniej popularna. Nie da się udzielić jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, dlaczego ludzie gry porzucają. Możemy jedynie założyć, i myślę, że jest to wariant dość prawdopodobny, że zwyczajnie się nimi nudzą. Nawet po początkowym szale, na przykład w Outlaws, potem przychodzi to znużenie, więc odstawiamy grę i tyle. Może też być tak, że po prostu mamy mało czasu, więc taką grą cieszymy się dłużej. I tutaj ludzie pracujący pewnie mi powiedzą, ja mam obowiązki, więc nic dziwnego, że jeszcze grę nie ukończyłem. Zgoda, ale wśród Was jest masa ludzi, która ma czas i mogłaby tę grę po prostu zaliczyć, a jednak tego nie robi. I wierzcie mi, za miesiąc te wyniki będą trochę lepsze, ale nie dużo lepsze. Pokazuje to doświadczenie z przeszłości, bo wspomniałem wcześniej o Mirażu. Tam 4 tygodnie po premierze ten współczynnik ukończenia wynosił 37% z małym hakiem. Ale miesiąc później, 2 miesiące później, 3 miesiące później nie stało się tak, że ten wskaźnik urósł magicznie na przykład do poziomu 70%. Nie. On wzniósł się na poziom 40%, 45% w takich widełkach i tam się na długi czas zatrzymał. Jak to wygląda teraz w sumie nie wiem, ale jestem w stanie się założyć, że na pewno nie wynosi więcej niż 50%. Możemy oczywiście podyskutować o tym, czy ta gra jest na tyle dobra, że ludzie chcą ją ukończyć, no bo powszechna opinia w sieci jest taka, że Star Wars Outlaws ma ogólnie jakiś problem i ludzi broniących tej gry jak Częstochowy jest stosunkowo niewiele, a przynajmniej ja ich nie widziałem aż tylu jak w przypadku innych gier. I może coś w tym być, że nawet ludzie, którzy kupili tę grę, którzy chcieli zagrać, mimo na przykład negatywnych opinii w sieci, sprawdzili ten tytuł i nagle stwierdzili, że faktycznie nie ma się nad czym rozwodzić, znudziłem się, nie ukończę tej gry. Ale tego też nie wiemy. Jest to jakaś ewentualność, można tak zakładać, ale czy tak faktycznie jest, nie wiadomo. Na pewno jest to jakiś kawałek tego tortu. Nie zmienia to faktu, że bardzo mało ludzi ukończyło to Outlaws i ja też jestem tego dowodem, bo po tych 30 paru godzinach po prostu grę porzuciłem, ale ja ją przynajmniej skończę, bo ostatnio mnie wzięło, po dłuższej przerwie zacząłem grać dalej i w sumie jestem już blisko końcówki, więc ja się będę zaliczać za moment do tej grupy, która jednak tę grę ukończyła. Nie powiem, żebym się jakoś wybitnie bawił, ale i tak to skończę. I to wszystko na dziś. Mam nadzieję, że ten materiał był interesujący, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego i dziękuję wszystkim, którzy wysłuchali mnie do końca. Tradycyjnie dziękuję też wszystkim patronom, którzy wspierają mnie finansowo w jakiejkolwiek formie. Zarówno w serwisie Patronite, link w opisie, jak i za pomocą przycisku Wesprzyj, który znajduje się pod filmem. Zobaczymy się już niedługo. Trzymajcie się. Do zobaczenia.